Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Thank you Nie ja zachupy, bo co nie oszczędzam Korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam, gazetki i promocje. To ja jestem śliczny. Znasz mi na pewno, codziennie ci mijam. Być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki.